Dzień dobry, nazywam się Jan Piątkiewicz, witam Was dzisiaj serdecznie na kanale centrum rowerowe kropka p l i zapraszam Was dzisiaj na prezentację linii odzieży ASSOS, linii Equipe R S, czyli tej linii stworzonej z myślą przede wszystkim o ściganiu, nieco bardziej dopasowanej, nieco bardziej e, agresywnej w kroju, różniącej się od typowo endurance'owej, typowo długodystansowej linii Mille G T. Dzisiaj powiem Wam o koszulce, spodenkach, jakie mają charakterystyczne cechy i czego się po nich spodziewać. Zacznijmy od samej idei i samej charakterystyki linii Equipe R S. Jest to linia najbardziej, nazwijmy to, wyścigowa w ofercie Assosa, wzorowana na tych produktach, które ASSOS przygotuje dla kolarzy zawodowych. Natomiast oczywiście zostało to dopasowane też do realiów normalnego użytkownika, czyli nie są to ciuchy o kroju dostosowanym do aż tak bardzo wychudzonych, aż tak bardzo wyciętych ludzi jak kolarze zawodowi. Niemniej jednak są to ciuchy mocno dopasowane, o kompresyjnych materiałach i też takim kroju, który najbardziej sprawdzi się podczas agresywnej jazdy i bardzo dynamicznego, intensywnego wysiłku. Zacznijmy od koszulki. Koszulka o mocno dopasowanym kroju. Jeżeli chodzi o rękawy, praktycznie czujemy, jakby to była druga skóra. Koszulka lekko kompresyjna i też o takim kroju, który jest dostosowany po prostu do jazdy na rowerze. Czyli kiedy ubierzecie ją stojąc, to widać, że ta koszulka ma taki stricte rowerowy krój, czyli jest troszeczkę krótsza z przodu. Kiedy stoimy wyprostowani, to nie wydaje się ona idealna. Natomiast ten krój pokazuje swoje możliwości dopiero wtedy, kiedy zajmiecie bardziej agresywną pozycję na rowerze, bo faktycznie wtedy czujemy, że koszulka układa się idealnie, nie powoduje żadnego nacisku, bardzo dobrze rozkłada wszystkie obciążenia po całości materiału. Materiały, z których uszyto tę koszulkę, mają właściwości ochrony przed słońcem. Jest tutaj filtr U V, który różni się wartością w zależności od obszaru koszulki, czyli jest troszeczkę słabszy na rękawach, bardziej mocniej nas chroni przed słońcem w tych miejscach, gdzie ekspozycja na słońce jest większa. Zamek koszulki jest na całej długości, na dole jest zabezpieczony takim materiałem, który sprawia, że nawet kiedy przyjmiemy bardzo agresywną pozycję i nawet podczas wielogodzinnej jazdy materiał spodenek nie jest narażony na kontakt z metalem zamka, więc nie będzie ryzyka, że po prostu uszkodzimy spodenki poprzez ocieranie właśnie o metalową część zamka. Jeżeli chodzi o kieszonki, mamy trzy standardowe kolarskie kieszonki na plecach, nie ma kieszonki zapinanej na zamek. Tutaj jednak priorytetem w przypadku tej koszulki było to, aby była ona lekka, aby bardzo szybko schła, aby dobrze oddychała, aby chroniła przed słońcem. Nie ma tutaj dodatkowych, zbędnych w przypadku tego typu jazdy elementów, jak na przykład dodatkowy zamek zapinanej kieszonki. Niemniej jednak kieszenie na plecach są tak skonstruowane, że mamy tutaj materiał stabilizujący, dzięki czemu nawet jak wrzucicie do nich coś głębszego, to nie ma ryzyka sytuacji, w której kieszonki zaczynałyby opadać poniżej linii koszulki. Nawet cięższe przedmioty, jeżeli wrzucicie trochę więcej jedzenia do kieszonek, czy cięższy telefon, to to wszystko jest na swoim miejscu, nie buja się nawet podczas sprintów, podczas intensywnego wysiłku i nie ma też ryzyka, że coś nam po prostu z tych kieszonek wypadnie. Spodenki to oczywiście jeden z topowych modeli Assosa. Spodenki bardzo ciekawe, ponieważ widać, że skonstruowano je z myślą przede wszystkim o bardzo intensywnej, agresywnej jeździe, czyli wkładka w nich zastosowana nie jest aż tak gruba, aż tak rozbudowana jak w przypadku linii Mille. Tutaj wkładka, mam wrażenie, że bardziej wspiera taki styl jazdy, w którym częściej się ruszamy na siodełku. Dodatkowo widać, że jest też bardzo duży nacisk na wentylację. Spodenki są wykonane niejako z dwóch materiałów. Mamy materiał na nogawkach, który ma właściwości lekko kompresyjne, plus ma właściwości ochrony przed słońcem. Natomiast na podbrzuszu jest materiał Osidia, jest to materiał, który jest jeszcze bardziej rozciągliwy i przede wszystkim jeszcze lepiej wentylowany, po to, aby te okolice właśnie podbrzusza, kiedy nawet zajmiemy bardzo agresywną pozycję za kierownicą, nie były narażone na ucisk przez zbyt sztywny materiał i też aby odprowadzanie wilgoci z tych rejonów było jak najlepsze. Jeśli chodzi o nogawki, nie mamy tutaj takich agresywnych taśm silikonowych, dzięki czemu spodenki moim zdaniem dużo łatwiej ubierają się na przykład na nogawki. Dodatkowo nawet podczas długiej jazdy nie zauważyłem, aby pojawiały się jakieś problemy z otarciami, czy po prostu w ogóle nie wyczuwamy praktycznie tych zakończeń nogawek na naszej skórze. Szelki, tak jak w przypadku Assosa, bardzo rozbudowana konstrukcja, charakterystyczna dla Assosa, ponieważ szelki nie zaczynają się niejako na krawędzi spodenek, tylko troszkę niżej, przez co jeszcze lepiej rozkładają nam obciążenie na plecach. Czyli faktycznie bardzo łatwo jest zapomnieć o tym, że mamy na sobie spodenki, po prostu szelki przestają być wyczuwane. Fajne rozwiązanie, charakterystyczne praktycznie dla wszystkich modeli Assos. Widać to fajnie z tyłu, gdzie widać, że tak naprawdę dużo poniżej krawędzi spodenek zaczyna się mocowanie szelek. Jakie są najważniejsze cechy tej linii produktów i tych dwóch produktów? Moim zdaniem nastawienie na ściganie, na intensywny wysiłek, na dużą niejako ruchomość, ruchliwość na siodełku. Czyli raczej nie są to ciuchy stworzone do bardzo długiej, ale takiej statecznej jazdy. Tutaj lepiej sprawdzi się seria Mille. Natomiast wszędzie tam, gdzie pojawia się bardzo intensywny wysiłek, gdzie pojawia się częsta zmiana pozycji na siodełku, gdzie pojawiają się jakieś sprinty, to ta linia odzieży moim zdaniem najmniej nas ogranicza, faktycznie najszybciej schnie, najlepiej oddycha i jest to moim zdaniem do tego typu jazdy w Assosie najlepszą. Warto zwrócić uwagę na tą wkładkę, która jest naprawdę moim zdaniem chyba najlepszą, albo moją ulubioną po prostu, jeżeli chodzi o Assosa, ponieważ przez to, że jest nieco niższa, nie wymaga praktycznie przyzwyczajenia do jazdy. Podczas pierwszej jazdy już czujemy, że jest to bardzo komfortowa, bardzo wygodna wkładka. W przypadku tych wkładek z serii Mille wymagają one nieco przygotowania niejako, czyli musimy po prostu wysiedzieć odpowiednią ilość czasu na nich, aby poczuć ich pełnię potencjału. W przypadku wkładki w spodenkach Equipe R S praktycznie od początku są one bardzo wygodne. Tyle jeżeli chodzi o prezentację, jeżeli chodzi o tutaj streszczenie, co ta linia Equipe R S nam oferuje. Jeżeli interesuje Was pełen test tej odzieży, a także kompletu Mille G T O, zapraszam Was na swój kanał, czyli na bikeshow kropka C C. Tam znajdziecie pełnię informacji testowych i podsumowanie testu tutaj w Hiszpanii, na hiszpańskich szosach. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej!